No tak, no wiedzieliśmy, że grają taką obronę, a nie inną, także jest to na pewno ciężkie dla nas, bo zazwyczaj zespoły europejskie grają niską obronę, także no zawsze trzeba brać pod uwagę to, że będzie dużo błędów technicznych. No może dzisiaj było trochę za dużo, no wiadomo, że na plus jest to, że gramy właśnie z takimi przeciwnikami i uczymy się grać przeciwko takim obronom. Ale myślę, że z kolei my w obronie też pokazaliśmy swoje i stąd tylko 20 straconych bramek. Także myślę, że w gruncie rzeczy można być zadowolonym z tego meczu.
No tak, tam gdzieś wcześniej przed tym turniejem mówiłem, że może kibiców Egipt zaskoczyć swoim poziomem i chyba tak się stało. Grają takie niewygodne, wysokie obrony dla nas, szczególnie dla drużyn europejskich, ale na szczęście udało się z tą obroną poradzić i cieszymy się ze zwycięstwa. No już teraz na pewno jest jakiś przedsmak mistrzostw, ale naprawdę na samą myśl o pełnej tej hali i o tym dopingu już gdzieś tam dreszczyk emocji się pojawia. Także chyba sprawdzian na razie udany.